Było nasycenie na poziomie dziesięć procent, później pięć procent, trzy procent i tak dalej. Ja zdaję się już na narzędzia Neuron Writer bodajże, jakoś tak się nazywa, to jest też inne konkurencyjne, również polskie narzędzie, bo surfer jest polski. Fraza także w odmienionych formach i synonimy, wyrazy bliskoznaczne. Te narzędzia właśnie to pokazują, więc warto z nich korzystać, bo to jest łatwiejsze. Oczywiście linkowanie wewnętrzne jest bardzo ważne. Pisałem też o tym artykuł na blogu, także również Ci go polecam. Pisałem też o narzędziu W P Linksy bodajże, czy Linksy po prostu do WordPressa, które świetnie pozwala na optymalizację, ułatwia ją bardzo, przyspiesza, także też polecam Ci ten artykuł. Nagłówki heading tags, H jeden to jest tytuł strony, natomiast później struktura jest taka choinkowa, jak w pracy magisterskiej. H dwa to są główne jakieś tematy, H trzy to są podtematy, H cztery podtematy. Ważne, żeby tą strukturę po prostu takiej piramidy sobie utrzymać. Mm, obrazki z alt. Więc obrazy powinny być zoptymalizowane, jeśli chodzi o rozdzielczość, jeśli chodzi o wagę. E, tutaj tytuł też powinien być zoptymalizowany, nazwa pliku. Znaczy się oczywiście jest opis alternatywny, w którym też warto umieścić frazę kluczową. Także trzeba tutaj nad tą optymalizacją popracować, również wybranie odpowiedniego formatu plików, w zależności od tego, co się tam znajduje. Także to takie podstawowe rzeczy związane właśnie z optymalizacją.